Diego Maradona, Lionel Messi, Sergio Aguero, Raul czy Adriano. Co łączy tych piłkarzy? Oczywiście wszyscy to specjaliści od zdobywania goli, ale łączy ich coś jeszcze. Każdego z tych zawodników możemy umieścić na liście futbolowych krętaczy. Zdziwieni? Ten odcinek piłkarskich opowieści poświęcony jest piłkarzom, którzy zdobyli gola ręką. Dziś mijają 22 lata od meczu eliminacji Mistrzostw Świata Polska-San Marino, w którym gola ręką zdobył Jan Furtok. Całemu temu zdarzeniu smaczku dodał fakt, że trafienie autorstwa byłego wicekróla strzelców Bundesligi było jedyną bramką, jaką Polacy tego dnia strzelili amatorom z San Marino. Najsłynniejsza ręka w historii futbolu to bezapelacyjnie ręka Boga. Tym sformułowaniem powszechnie określa się gola strzelonego przez Diego Maradonę w ćwierćfinale Mistrzostw Świata w Meksyku. To była ręka Boga, wypalił po meczu z Anglikami Maradona. Jego Argentyna przez mistrzostwa przebrnęła jak burza i na końcu świętowała tytuł, a Maradona turniej zakończył z 5 golami na koncie. Do ręki Boga Maradony często porównuje się trafienie Leo Messiego z 2007 roku, a to dlatego, że Messi w niemal bliźniaczej sytuacji strzelił gola ręką Espaniolowi. Gorszy od swojego teścia Diego Maradony nie chciał być Sergio Aguero. W 2006 roku, grając jeszcze w barwach Atletico Madryt, 18-letni wówczas Argentyńczyk wbił piłkę ręką do bramki po rzucie rożnym. To trafienie dało Atletico zwycięstwo 2-1 nad Recreativo Huelva, a Aguero zapewnił sobie miejsce na liście piłkarzy, którzy zdobywali gole ręką. Wrogiem publicznym numer 1 w naszym kraju był przez długi czas Paul Scholes. W 1993 roku Anglicy pokonali na Wembley Polskę 3-1, a hat-tricka ustrzelił właśnie Scholes. Z tym jednak zastrzeżeniem, że pomocnik Manchesteru United gola numer 2 zdobył ręką. Rudowłosego Scholesa możemy nawet nazwać specjalistą w tej dziedzinie. W 2008 roku w Superpucharze Europy zaprezentował on zagranie, jakiego nie powstydziłby się żaden siatkarz czy piłkarz ręczny. Sędzia na szczęście nie dał się nabrać i gola nie uznał. W każdym z wymienionych przypadków piłkarze strzelali gola ręką z premedytacją, tak więc należy im się miejsce na niechlubnej liście futbolowych oszustów. Piłkarskim dżentelmenem możemy za to nazwać Miroslava Klose. Urodzony w Opolu reprezentant Niemiec w meczu Lazio-Napoli otworzył wynik spotkania, zdobywając gola właśnie ręką. Arbiter wskazał na środek boiska, ale podbiegł do niego Klose, który choć był powstrzymywany przez kolegów z drużyny, to przyznał się do nieprzepisowego zagrania, prosząc jednocześnie sędziego o anulowanie gola. Miro wykazał się zatem pięknym gestem fair play i powinien być przykładem dla wszystkich boiskowych krętaczy.
To już wszystko na dziś w piłkarskich opowieściach. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, to daj łapkę w górę i udostępnij go na swoim Facebooku, tak by inni także mieli szansę go zobaczyć. A na kolejny odcinek piłkarskich opowieści zapraszam już za tydzień.